W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
Dotychczas wydawało się, że politykom może odbijać, w cudzysłowie, po jakichś używkach albo przy dużym wzmożeniu. Teraz się okazało, że wystarczą trzy cztery sondaże korzystne dla jakiejś partii i to odbijanie ma bardzo mocne wymiary, do tego stopnia, że zaczyna przypominać rodzaj zamordyzmu. Nazwałem to syndromem zomowca. Co się stało takiego, że Platformę Obywatelską dotknął syndrom zomowca? Otóż parę dobrych wyników w sondażach uświadomiło, co by oznaczał powrót tej partii do władzy. Bo już zapomnieliśmy, że Platforma Obywatelska to najwyższe statystyki podsłuchów, inwigilacji, to siłowa rozprawa z mediami, interwencja w redakcji Wprost, zatrzymanie dziennikarzy w Państwowej Komisji Wyborczej w listopadzie dwa tysiące czternastego roku, to wyrzucanie dziennikarzy z pracy w mediach publicznych, ale także wpływanie na wydawców mediów prywatnych, słynne zapisane na różnych taśmach rozmowy, naciski, nawet zwracanie się do Jana Kulczyka po to, żeby wyrzucić Grzegorza Jankowskiego, ówczesnego naczelnego dziennika Fakt, który nie podobał się polskim politykom. Skądinąd co to za czasy, kiedy jeszcze Fakt był traktowany jako gazeta nie przedstawiająca niemieckiej opcji czy niemieckiego interesu przede wszystkim. Do tego dochodziło prześladowanie nawet uczonych na uniwersytetach. Przypomnę tylko, jak Barbara Kudrycka zaczęła sprawdzać Wydział Historyczny po tym, jak Paweł Zyzak obronił profesora Andrzeja Nowaka swoją pracę biograficzną, magisterską, ale była to biografia dotycząca Lecha Wałęsy. Także innych naukowców próbowano w różny sposób dyskryminować, prześladować, że wymienię tylko obecnie profesora Sławomira Cenckiewicza, któremu utrudniano drogę naukową. W wielu miejscach, w instytucjach kultury, nauki, na uniwersytetach wywierano presję na ludzi, jeśli nie myśleli jednolito frontowo, postępowo i proplatformersko. I do tej nagonki przez polityków, przez rządzących dołączali się oczywiście dziennikarze, klakierzy tej władzy. I to wszystko już jakby zapomnieliśmy. Teraz się mówi o zamordyzmie, chociaż nic takiego, co wtedy się działo, się nie zdarza.
I teraz wyobraźmy sobie, że Platforma jakimś cudem wraca do władzy. I co oni mówią? Bronisławowi Komorowskiemu już się wyrwało walenie dechą, Lechowi Wałęsie wyrzucanie przez okno, ale powiedzmy, że to są politycy tylko sympatyzujący z Platformą. Ale oto Sławomir Neumann, szef klubu parlamentarnego, czyli bardzo ważna postać w Platformie, zaczął mówić o tym, że na PiS to trzeba wyłącznie używać baseballa. I ta mentalność baseballa, pały, czyli ta mentalność zomowca zaczęła wyłazić po tych pozorach ogłady, demonstrowanej takiej powściągliwości. Teraz, kiedy tylko trzy, cztery sondaże zaczęły być korzystne dla tej partii, nie przesądzając przecież ni- niczego, ta mentalność zomowca wyszła w całej okazałości. I co oni tam sobie roją w tych głowach? Otóż oni roją sobie to, że utworzą coś w rodzaju berezy kartuskiej dla przegranej władzy, a wszystkich ich sympatyków po prostu powyrzucają z uczelni, instytucji kultury, mediów, z wszystkiego, co się da, że nawet sprzątaczka nieprawomyślna nie znajdzie pracy. I proszę to wszystko sobie porównać do zarzutów wobec Prawa i Sprawiedliwości, że ta partia nie przestrzega demokracji, że yy, skarży Platforma Obywatelska do instytucji unijnych, do Parlamentu Europejskiego, chociaż żadnych faktów na potwierdzenie tego nie ma, oprócz pewnych debat ustrojowych, na przykład wokół Trybunału Konstytucyjnego. Natomiast sama Platforma, przez to, że jej politycy już nie wytrzymują tego napięcia w opozycji po zaledwie siedemnastu, nawet siedemnastu niecałych miesiącach trwania w opozycji i próbują tu złoto, zgotować jakąś łaźnię, jakąś berezę kartuską. Miejmy świadomość, czym byłby powrót Platformy Obywatelskiej do władzy, bo wiązałby się on z niezwykłymi represjami, z użyciem całego aparatu państwa, służb, mediów do nagonki na ludzi, prześladowania, wyrzucania. Jeśli tak ma wyglądać demokracja, o której mówi Platforma Obywatelska na co dzień, to ja dziękuję.
W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.